Prokuratura zarzuciła Januszowi Sanockiemu tak zwane sprawstwo kierownicze, czyli przewodzenie grupie chuliganów, którzy w dwa tysiące dziesiątym roku zniszczyli baner Komitetu Przeciw Referendum, referendum organizowanego przez Ligę Nyską. Według zeznań współoskarżonych, którzy otrzymali już wyroki karne, Janusz Sanocki kierował zniszczeniem baneru. Oskarżony nie przyznał się do winy i zaprzeczył swojemu udziałowi w zajściu, a całą winą obarczył akcję antyreferendalną, twierdząc, że komitetowi Adama Mazguły nie wolno było manifestować sprzeciwu wobec planowanego referendum, którego inicjatorami byli działacze Ligi Nyskiej kierowanej przez Janusza Sanockiego.
Uważam, że to, co zrobili, jeszcze raz to podkreślam, było słuszne. Było słuszne. To bandyta, yy, bandycka bojówka Mazguły działała przeciwko demokracji.
Oraz pana Janusza Sanockiego o to, że w dniu dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dziesiątego roku w Nysie, województwo opolskie, kierował zniszczeniem billboardu informacyjnego w ten sposób, że przekazał Pawłowi oraz innym ustalonym osobom oraz ustalonym nieletnim narzędzie służące do popełnienia tego przestępstwa w postaci farby typu spray, a następnie polecił im pomalowanie wyżej wymienionego billboardu w wyznaczonym czasie.
Pytanie pierwsze do pana jest takie, czy pan się przyznaje do tego czynu?
Nie.
Nie przyzna się. Chce pan składać wyjaśnienie?
Tak.
To proszę.
Proszę Wysokiego Sądu, zacznę od tego, że to jest dla mnie trudna sytuacja, bo ja popieram to zamalowanie tego, tego billboardu. Uważam, że to Mazguła i...
Żebyśmy mogli napisać, ja popieram to zamalowanie billboardu.
Tak.
Tak.
Uważam, że to Mazguła i jego bojówka działali przeciwko referendum, łamiąc podstawowe prawa obywatelskie.
Oskarżony Sanocki mówi o tym, że to ja tworzyłem jakąś bojówkę. No, o ile znam słowo, wydźwięk w ogóle, jakieś znaczenie słowa bojówka, to wiem, że to są jakieś uzbrojone grupy, które w sposób zbrojny wykonują jakieś zadania. Prawda? Wydaje mi się, że to właśnie pan Janusz Sanocki wykonywał przez swoją grupę zbrojną zamachu na cudze mienie. A gdzie tu jest moja rola? Kompletnie tego nie rozumiem.
Prokurator domagał się za ten czyn kary sześciu miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu na trzy lata. Sędzia Janusz Sindlewski zmienił kwalifikację czynu z przestępstwa na wykroczenie i jednocześnie umorzył postępowanie ze względu na przedawnienie karalności, a było to możliwe, ponieważ pierwszy proces, przez który przewinęło się wiele zwolnień lekarskich i kruczków proceduralnych, trwał prawie trzy lata. Jednak trzeciego grudnia ubiegłego roku Sąd Apelacyjny w Opolu nie zgodził się ze zmianą kwalifikacji czynu i sprawę przekazał do ponownego rozpatrzenia. Tym razem oskarżony stawił się w sądzie, nie doszło do zakażenia egzotycznym wirusem, utraty głosu, ani innych wydarzeń mogących odroczyć posiedzenie. Przed salą rozpraw punktualnie zjawili się wszyscy: prokurator, oskarżyciel posiłkowy, obrońca i Janusz Sanocki.
No mój Boże, to po to ta sprawa jest robiona, to ona po to została zrobiona, żeby przekreślić moją karierę, że no nie mogą mnie odstrzelić tak po prostu z dubeltówki. No to teraz wykorzystują do tego wymiar sprawiedliwości, rozdmuchując całkowicie bzdurną Sprawę przy pomocy prokuratury, przy pomocy wymuszonych zeznań na tych chłopakach. To są zeznania wymuszone.
Janusz Sanocki bez podania żadnych faktów insynuował, że obciążające go zeznania chłopców były wymuszone przez prowadzących śledztwo, a sam komitet przeciwreferendalny działał nielegalnie i idąc w zaparte konsekwentnie twierdził, że chociaż samo zniszczenie baneru popierał, to w wydarzeniu nie uczestniczył i nim nie kierował. Chłopcy, którzy zamalowali billboard, dobrowolnie poddali się karze, jednocześnie wskazując Janusza Sanockiego jako tego, który kierował całym zajściem. Nie były to duże kary, bo w związku z przyznaniem się do winy sędzia zastosował nadzwyczajne jej złagodzenie. Nie zmienia to faktu, że za błędy starych zapłacili młodzi.
Przykład dla młodzieży to jest bardzo szeroki, bo sędzia właśnie wyrokując w ten sposób, moim zdaniem, prywatnym moim zdaniem, stał się współsprawcą, współsprawcą czynu, który polegał na zniszczeniu banerów, czyli po prostu wziął pod ochronę człowieka, który to zorganizował. Ludzie z tego komitetu referendalnego pokazali całemu społeczeństwu na rynku, w najbardziej no, reprezentatywnym miejscu, przy nagłośnieniu, w piątek po południu, kiedy jest największy ruch na rynku, pokazali, w jaki sposób, w sposób zorganizowany, prawda, można łamać prawo i się z tego po prostu śmiać.
Sam proces nie wzbudził w samorządowcu refleksji co do metod jego działalności politycznej. Przypomnijmy, że od dwa tysiące drugiego roku, kiedy to stracił urząd burmistrza w połowie kadencji, bezskutecznie walczy, przegrywając w kolejnych wyborach. Na pytanie dotyczące konsekwencji, jakie ponieśli współoskarżeni, odpowiedział bez wahania. Czy w przyszłości również będzie pan załatwiał sprawy polityczne rękami młodych ludzi, nie bacząc na konsekwencje, jakie im grożą?
Tak, tak będę robił.